Pani jest chora psychicznie, niech pani skończy nagrywać te przekleństwa. Dzień dobry, mam na imię Grażyna. Uczę w szkole
Klęknij i ziewaj.
i chciałam powiedzieć parę słów na panią, która występuje w internecie. I ma na imię pani Basia.
Nawijaj.
To jest brak kultury, całkowitej brak kultury. I pani źle wpływa na młodzież, na dzieci. Oni to oglądają. To jest w języku polskim. Ja jako nauczycielka jestem strasznie oburzona.
<laughs> O, jaka głupia.
Po prostu to jest skandal, to jest nie do wytrzymania. Kto tam pozwala na takie rzeczy? Kto ją tam wprowadził?
Ja pierdolę, weź.
Poziom polskiej kultury leci na łeb na szyję. Właśnie przez takie filmy jak pani.
<laughs>
Jestem osobą wierzącą, chodzę do kościoła, nawet proboszcz na mszy ostatnio wspominał o pani,
Ja pierdolę.
żeby młodzież panią nie oglądała.
No, no, no. Pierdol, pierdol, ja posłucham.
Nie, nie tych słów, takich wulgaryzmów. Nie oglądać, tylko mojego proszę. Proszę mojego oglądać. Tak, mojego bloga proszę oglądać.
Co za baba, weź.
Dlaczego pani nie robi kulturalnych programów? Na przykład takich Matura to bzdura,
Baba z konia, chłopu lżej.
nie krytyk krytyk.
<laughs>
My w pokoju nauczycielskim, wszystkie koleżanki, katoliczki właśnie są za takimi programami.
Mnie chce przyciszyć? O nie.
Uczę w szkole tych bachorów, które właśnie biorą przykład z pani, właśnie z pani i z pani języka.
Przestań, powiedziałam ci. Weź się opanuj, co ty, kobito, co ty?
Ha, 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 a jakżeż pani się ubiera? Kto to widział, żeby kobieta była tak ubrana? Powinna być w garsonce, w bluzce, elegancko.
Weź, kobito, wiesz co mi zrób? Tipsy mi obgryź.
A fryzura do tego, któż to widział? Starszą panią tak ubraną i tak uczesaną.
No czołg mi tu jedzie?
Po prostu nie wytrzymam, już tego nie wytrzymam. Kto to widział? Takie przekleństwa, takie słowa, taki wyraz, taki obraz. Kto to widział?
Jezu, jak ona gdaka.
Nie, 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 to już niemożliwe. To jest nie do wytrzymania. Nie można już tak dłużej. Już dłużej tak wytrzymać nie można. Nie można już tak dłużej wytrzymać.
Kwa, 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 kwa.
To jest straszne, to jest okropne w naszym polskim języku.
Gęba jej się nie zamyka.
Nie można, nie można takiego, nie można, nie, to już starczy, starczy już tego dosyć, dosyć tego dosyć, wystarczy już na wszystko, już więcej nie można.
Ale o co jej chodzi, że się tak do mnie przyczepiła, jak smród do dupy?
Dobra, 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 dobra. Pocałujcie w dupę bobra.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
I na koniec chciałam pozdrowić młodzież inteligentną, kulturalną, katolicką, która ogląda te programy, które wymieniłam, a nie pani.
Taka niby jesteś sprytna. Żebyś się zaraz nie zdziwiła. To jest kurwa ona, ja ci mówię. Dawaj tu, cicho. Idzie. Idzie. Ja w dupę jebana. Ja jej kurwa dam. Tu jest dobry punkt obserwacyjny, kurwa jebana mać. Cicho. Teraz ruszamy raz. Ty w kurwa jebana, ty.
Basia jest git, majonez, Basia powera ma na co dzień. Z Basią nie ma lelum polelum, Bayern Monachium to jej trofeum. Basia jest git, majonez, Basia powera ma na co dzień. Z Basią nie ma lelum polelum, Bayern Monachium to jej trofeum. Jej trofeum. Różowo w oczach, niebiesko w mózgu, a czujesz to jasne jak słońce, proste jak drut. Dotka, srotka, sralis, pasgalis, szwery, bajery, sroto, toto, sroto, toto, toto, toto. Nie ma, że boli, coś nie pasi, to do Basi.
I zaczyna się temat.
Basia jest git, majonez, Basia powera ma na co dzień. Z Basią nie ma lelum bolelum, Bayern Monachium to jej trofeum. Basia jest git, majonez, Basia powera ma na co dzień. Z Basią nie ma lelum polelum, Bayern Monachium to jej trofeum. Jej trofeum.